Dzisiaj obudziłem się w takich okolicznościach przyrody. Tutaj mój namiot. Powiem szczerze, że mimo, że jest pół do siódmej, to wyspałem się. Muszę lecieć do Gutwagen, bo o godzinie dziewiątej mam prom. Jak wyczytałem w internecie, powinienem być tam pół godziny wcześniej. Więc powoli ogarniam swój bajzel. Ja już jestem na przystani promowej i za moimi plecami nie ten, a ten to mój prom, który mnie przewiezie przez Nory Fjord. Rejs trwa jedynie 2,5 godziny, bilet kupiłem wcześniej, bilet kupiłem wczoraj przez internet. Tu już Pan mi sprawdził bilet i powiedział, że najpierw jeżdżają samochody. O, które stoją tam a potem wjeżdżam y, ja. No mam nadzieję, że ten rejs jest wart jest swoich pieniędzy. Zresztą z drugiej strony i tak nie mam y, wyboru. Pan zdania jeszcze o samym Nory Jest to jeden z dwóch norweskich fjordów, który został wpisany na listę UNESCO. Drugi to oczywiście Geirangerfjord. Fjord. Natomiast Nory jest takim południowym odgałęzieniem najdłuższego norweskiego fjordu, czyli Sognefjordu, który ma długość ponad 200 km. Sam Nory ma długość chyba około 20 km, o ile dobrze yy, pamiętam. Zakupy zrobione. Zatrzymałem się tutaj w takim miasteczku. Jest woda. Sos do makaronu. Jest oczywiście makaron. Do tego ser żółty. I bułki, bo mogą się przydać. Ja jestem teraz w miejscowości Fjord, czy jakoś tak. O, jestem tu dokładnie. Zrobiłem zakupy w sklepie naprzeciwko i teraz jeszcze konsumuję bułkę z rana. Ja przejechałem póki co 20 km i mam przynajmniej jeszcze ze 40 do przejechania. To minimum. Z tego. Do przystani promowej mam 30 parę. Powiem szczerze, że ciężko się jeździ po Norwegii. Po pierwsze dlatego, że mamy istą sinusoidę. To góra, to dół i tak w kółko, gdzie w przypadku roweru, który wraz z bagażem waży 45 kg, no nie są to łatwe rzeczy. Mam tu na myśli podjazdy. A druga sprawa, no to w większości jedzie się jednak drogami, którymi na co dzień jeżdżą samochody i Wbrew temu, co wyczytałem w internecie, ten ruch samochodowy w Norwegii wcale nie jest taki mały. dotarłem. Przejechałem dzisiaj 92 km i i to będzie moja miejscówka na dzisiaj. No miejscówka jest fajna nad jeziorkiem. Tam w tle jest jezioro, a ja rozbiję się chyba w tym miejscu. Czwarty dzień mojej wyprawy po Norwegii. Dzisiaj zrobiłem 92 km, ale nawet nie chcę Patrzeć ile przewyższeń, bo przez dobre kilka kilometrów i a, chyba ze dwie godziny to po prostu rower e, prowadziłem pod górę. No teraz szybciutko robię sobie nie wiem, obiadą kolację, tak mi się wydaje, czyli e, tortilla e, z boczkiem. Ta miejscówka fajna, nie dokończyłem, znalazłem ją w takiej aplikacji, nie pamiętam w tej chwili nazwy, ale to jest taka aplikacja, która pokazuje miejsca darmowe, między innymi dla kamperów w Norwegii. No i zobaczcie sami, tam co prawda jest jeden kamper, ale on już był jak przyjechałem. Zapytałem gościa, czy nie będzie problemu, jeżeli się tutaj rozbije? Powiedział, że nie, więc ja jestem rozbity tu. A mam widok na jezioro, dzień piąty, 1 sierpnia. Tak wygląda, a w zasadzie tak wygląda Ła, moja wczorajsza miejscówka. Ja jeszcze czekam, aż wyschnie mi namiot. No a miejscówka prezentuje się tak. Ja lecę teraz w stronę lodowca. Zobaczymy, no bo mam trochę kilometrów do przejechania i na pewno trochę też pod górę w związku z czym e, lekko na pewno nie będzie. No i wyjechałem. Jest godzina 11, w zasadzie 7 po. Pogoda jest na razie super. Muszę się troszkę rozjechać, bo to wiadomo, że zawsze po nocce wsiąść na rower to nie jest sprawa łatwa. Pogoda póki co dopisuje. Tak jak patrzyłem to dzisiaj ma nie padać, przynajmniej gdzieś do godziny 18. Dobra, patrzcie na drogę. A ja przez dwa dni jechałem okrężną trasą wokół lodowca Jostenbladen, czy jaką się tam nazywa to tylko dlatego, że nie mogłem pojechać krótszą drogą e, przez tunel pod lodowcem. No i właśnie wyjechałem na tą teoretycznie krótszą drogę. Tunel, w którym bym wyjechał. No i oczywiście znak, że tym tunelem rowery jeździć nie mogą. Jestem w drodze na lodowiec. Przejechałem 89 km i po drodze na lodowiec trafiłem na fajną miejscówkę. Oto ona, zresztą za moment wam jeszcze pokażę w pełnej okazji. I postanowiłem się tutaj zatrzymać. Płynie sobie tutaj rzeczka. Pewnie jest to woda z lodowca, bo jest taka charakterystyczna, taka błękitno-niebieska. No, miejscówka jest fajna, co prawda blisko drogi, ale myślę, że wieczorkiem ten ruch się jednak mimo wszystko uspokoi. Zresztą, odnośnie samej drogi, ciekawa sprawa, jak jechałem, bo jechałem dokładnie, jechałem z tamtej strony, stamtąd przyjechałem, to jakiś, nie wiem, kilometr wcześniej był znak ostrzegający o tym, że przez drogę przechodzą krowy. No, i faktycznie tych krów jest tutaj trochę. Jak zobaczycie, to między innymi ja spróbuję je tutaj uchwycić. Tutaj jest kamper gdzieś, tutaj te krowy są, łażą tutaj po tych e, górach też. Także e, faktycznie na te krowy trzeba uważać. Miejscówka jest świetna, i, i, i powiem szczerze, że to jest mój piąty dzień podróży po Norwegii. I właśnie takich miejscówek oczekiwałem. No i kuchnia dzisiaj serwuje makaron, narobiłem no go dość sporo. Eee, I postanowiłem sobie zjeść makaron, bo zatrzymałem się wcześniej! No i witam was z rana, 2 sierpnia, 6 dzień, dzisiaj się zaczyna mojej podróży ja pomalutko się składam no i dzisiaj mam do przejechania chyba około 90 km jeżeli chcę podjechać pod sam lodowiec, a chcę najprawdopodobniej zatrzymam się na kempingu ale trudno mi jeszcze to stwierdzić miejscówka którą wybrałem wczoraj rano też wygląda fajnie tu większość osób jeszcze śpi, no ja się pomału zbieram. Namiot już yy, częściowo wytarty. Sakwy powyciągane. jest tak w Norwegii, że no po pierwsze jest sporo tuneli, szczególnie w tej części e, zachodniej część tuneli można po prostu objechać i ta droga, którą tutaj widzicie to jest właśnie taka droga którą ja sobie ten tunel e, objechałem, powiem szczerze nawet z oświetleniem e, żadna przyjemność e, jeżdżenia rowerem po e, tunelach, no dziwne uczucie przynajmniej tak jak dla mnie kolejny tunel i kolejny objazd to jest akurat tunel. Jest znak, gdzie nie można wjeżdżać rowerami, i znak który pokazuje, że objazd jest po lewej stronie. Czyli ja sobie jadę teraz tędy no i objeżdżam ten tunel, i fajnie, bo ma on prawie kilometr długości. No i ruszyłem właśnie z parkingu pod lodowcem Jost Braden czy jakoś tak. I zaczynam teoretycznie 45-minutowy trekking pod sam lodowiec. Za moimi plecami lodowiec Jose d'Alsbren, który, jak wyczytałem, jest największym lodowcem kontynentalnej Europy. Topniejący lodowiec tworzy takie fajne jeziorko polodowcowe, które ma taką bardzo charakterystyczną błękitno-niebieską wodę. Patrzcie! Zasięg lodowca w 1800 roku. Troszkę się skurczył. Jakby na to nie patrzeć. A to jest największy wodospad, który wypływa z lodowca. Wyrzuca 10 tysięcy litrów wody na sekundę. Ja szybko koło niego przejdę. Bo bryzga tak wodą, że jak wchodziłem na lodowiec, to byłem cały mokry. Jak tylko przywieje, to od razu człowiek jest mokry, co może... Dzień jakiegoś upału jest fajną sprawą. No nie było to fajne A jestem znowu trochę mokry A biorąc pod uwagę pogodę w Norwegii To szczerze powiedziawszy mam już dosyć bycia mokrym Copper stoi Stoi No to trzeba się teraz zabijać na kemping. O gdzieś tutaj mam skrzynkę, dokładnie jakieś 15 metrów. W tamtą stronę idę sprawdzić. dzisiaj dla odmiany kuchnia serwuje makaron ja mówię dla odmiany, bo dzisiaj ciepły ja jestem na kempingu w takiej dolinie, która prowadzi w tamtą stronę do lodowca Josedalsbren co prawda zapłaciłem 250 koron, ale w cenie jest prysznic w związku z czym to jest w tej chwili to jest w tej chwili ta rzecz, o której po prostu marzę. Widoki są fajne. Tam nawet widać fragment lodowca. Tam. A zresztą później Wam pokażę. No ja wiem, wyglądam malowniczo, ale to dlatego, że trochę się zjarałem. No życie po prostu. A jeżeli i tym razem film Wam się podobał, to już teraz zapraszam na trzecią i ostatnią część.